Ahoj! Witam wszystkich na moim skromnym kanale Okruchy Filozofii Teologii, czyli Co Leczo w trawie piszczy, i zapraszam
Na 16. odcinek cyklu Małe łyki etyki, w którym, inspirując się znanym powiedzeniem dobrego wojaka Szwejka, jeszcze tak nie było, żeby jakoś nie było, przedstawię temat następujący. Etyka Moore'a pokrótce, czyli skrót odcinka 15. Koń jaki jest, każdy widzi. No niemniej jednak konia można zdefiniować. Zamiast mówić koń, mogę wymienić jego cechy. Więc koń jest ssakiem, kręgowcem, ma wydłużoną głowę, grzywę na karku, długi ogon z włosia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast pomyślmy, czy można zastosować taką procedurę do koloru żółtego. Otóż Moore powiada, że nie. Że nie da się podać definicji koloru żółty, czy innych tak zwanych jakości prostych. Bo nawet jeśli ja podam długość fal, jakie kolor żółty wywołuje, to i tak to nie będzie definicja koloru żółtego. Bo ktoś, kto nie widzi kolorów, nie przeprowadzi, by tak powiedzieć, dedukcji od długości fal do koloru żółtego. Nie będzie wiedział, jakie jest znaczenie słowa żółty. Natomiast można przeprowadzić dedukcję od wymienienia cech konia do słowa koń. Zatem, no, żółty jaki jest, każdy widzi. I nic innego tu nie można dodać. Moore ma taką koncepcję języka, że poznanie natury przedmiotu, do którego dane słowo się odnosi, oznacza poznanie znaczenia tego słowa. A więc znaczenie słowa żółty jest kolor żółty. Jeżeli ktoś nie jest w stanie dostrzec koloru żółtego, nie będzie rozumiał znaczenia tego słowa. I teraz przedmiot, do którego się dane słowo odnosi, może być prosty, jednoelementowy, jak na przykład żółty, albo złożony, jak koń. No i tylko można zdefiniować słowa, które reprezentują przedmioty złożone. Słów, które oznaczają przedmiot prosty, nie da się zdefiniować. Nie da się zamienić słowa żółty jakimś innym słowem, czy jakimś innym zwrotem, jak można to zrobić ze słowem koń. Zatem, powiada Moore, znaczenie słowa żółty da się uchwycić tylko dzięki postrzeganiu wzrokowemu, dzięki bezpośredniej intuicji. Etyka chce udzielić odpowiedzi na pytanie, co to jest dobre postępowanie.
No trzeba wobec tego wiedzieć, co to znaczy postępowanie. To możemy wiedzieć z wiedzy potocznej. No i co znaczy termin dobry. Zatem no, podstawowym zadaniem etyki jest ustalenie znaczenia terminu dobry. Znajomość tego znaczenia no, umożliwia bowiem uzasadnienie sądów etycznych, no, które zawierają, jest to ich cecha charakterystyczna, orzeczniki dobry lub zły. Gdy ja nie wiem, co znaczy słowo dobry, ja komuś mówię, że czymś dobrym jest zwrócenie długów, no to ja nie wiem, co mówię. Nie mogę tego uzasadnić, tego poglądu. No i dobry to jest cecha, która przysługuje nie tylko postępowaniu, też innym rzeczom. No, na przykład wydaje się, przynajmniej na wstępie, że przyjemność jest dobra. Chcąc ustalić zatem znaczenie terminu dobry, należy brać pod uwagę nie tylko postępowanie. Czyli etyka powinna ustalić, co to jest dobre w ogóle. No i Moore udziela takiej oto odpowiedzi. Odpowiedź na pytanie, czym jest dobry, brzmi: dobry jest dobry. No może jest to trochę rozczarowujące, ale postaram się wytłumaczyć, o co tu Moore'owi chodzi. Od razu zaznaczam, że dobry, słowo dobry, to jest innym słowem niż słowo dobro. No i powiada Moore tak, że znaczenie słowa dobry, podobnie jak znaczenie słowa żółty, nie da się oddać żadnym innym słowem, bo słowo dobry odnosi się do przedmiotu prostego, niezłożonego, zatem takiego, który się nie poddaje analizie. I stawia taką tezę, że znaczenia słowa dobry da się uchwycić tylko dzięki moralnej intuicji. Mamy taką, powiedzmy, intuicję wzrokową, że doświadczamy bezpośrednio żółtego i wiemy, co znaczy słowo żółty. Mamy, powiada Moore, intuicję moralną, dzięki której chwytamy znaczenie słowa dobry. Zatem słowo dobry to nazwa, która reprezentuje prosty, niedefiniowalny przedmiot myślenia, który jest znaczeniem słowa dobry. Teraz błąd naturalistyczny. To jest taki błąd, który znaczenie słowa dobry zrównuje niepotrzebnie błędnie z jakąś inną jakością czy rzeczą. No powiedzmy, że wszystkie buty byłyby żółte. Na marginesie taki dowcip do głowy przychodzi, co mówi nauczycielka geografii w sklepie z butami. No może żółte, może czerwone, może chińskie. Załóżmy, że buty są tylko żółte, nie ma innych butów. I gdy zapytać kogoś, co znaczy kolor, co to znaczy być butem, no to on powie, bycie butem jest to same z byciem żółtym.
Albo może powiedzieć, że żółty to jest coś takiego, co jest zawsze w tym kolorze są buty. No to jest istota tego błędu naturalistycznego. But to but, żółty to żółty. I tak, nawet jeśli wszystkie rzeczy, które miałyby własność bycia dobrymi, czyli do których byśmy odnosili tą cechę dobry, i gdyby te wszystkie rzeczy posiadały taką własność również, żeby sprawiały przyjemność, to to by nie oznaczało, że dobro to tyle, co sprawianie przyjemności. Sprawianie przyjemności jest inną cechą danej rzeczy niż bycie dobrym. Błąd naturalistyczny również tkwi w takiej tezie, że moralnie dobre jest życie zgodne z naturą pojętą przyrodnicza. Teza to uznaje normalne stany w przyrodzie za moralnie dobre. No tymczasem można tylko ustalić, że na przykład jest zdrowie normalnym stanem organizmu, czy inne jakieś zjawiska są zgodne z naturą pojętą przyrodniczą. I teraz Moore mówi, to jest no poważny błąd, że my mówimy, że to, co występuje w naturze, jest to same ze słowem dobry. To tak jakby powiedzieć, że kolor żółty jest tożsamy z byciem butem. Ale że bycie butem polega na tym, że się jest żółtym. To są dwie różne oczywiście cechy, czy dwa różne pojęcia. Błąd naturalistyczny również może polegać na tym, że słowo dobry utożsamia się z jakąś metafizyczną, pozaempiryczną rzeczywistością. Na przykład z wolą Boga. To jest dobre, co zadekretował Bóg, jak głosi teonomizm. No i ten Moore to jest bardzo ciekawy obszar jego myśli, podaje taki dość gruntownej krytyce różne systemy etyczne, wytykając im ten błąd naturalistyczny. I to ma być, ta praca intelektualna Moore'a ma być, no, jak sądzę, rodzajem takiego argumentu czy dowodu nie wprost na rzecz tezy owego intuicjonizmu, że słowo dobry chwytamy intuicją, że słowa dobry nie da się zdefiniować. Gdyż wszystkie próby, zdaniem Moore'a, jakie podjęto, no, grzeszyły tym błędem naturalistycznym. Zatem tak, istnieje pewien prosty, nie dający się zanalizować przedmiot myśli, który określamy terminem dobry. I etyka to nauka, która bada ów przedmiot. Można natomiast zdefiniować dobro. Słowa dobry nie, a dobro tak. Dobry jest przymiotnikiem, a dobro, czyli to, co jest dobre, rzeczownikiem, do którego nosimy słowo dobry. Czyli dobro oznacza wszystkie przedmioty, do których się stosuje przymiotnik dobry. Ogół tych przedmiotów, no to zakres nazwy dobro. I właśnie owej cechy dobry, którą przypisujemy rzeczom, nie da się zdefiniować i ją chwytamy tylko intuicyjnie.
Dobry jest własnością nienaturalną, nieprzyrodniczą. Nie można jej wykryć mikroskopem czy teleskopem. Zatem procesy naturalne nie mogą spowodować, by dana rzecz stała się dobra. To, co się dzieje w naturze, nie może sięgnąć poza przyrodę i tą cechę dobry, która tam jakoś egzystuje, Moore bliżej nie mówi jak, sprowadzić do rzeczy naturalnej. No jest to oczywiście no nasuwa się pytanie, jak to się dzieje. Jeżeli mi wiadomo, no Moore tutaj tej kwestii w zadowalający sposób nie podjął. Jeszcze Moore wprowadza taki termin rzecz wartościowa sama w sobie, czyli wewnętrznie dobra. To jest taka rzecz, która posiada właśnie tą cechę, którą oznaczają terminem dobry. I takie rzeczy powinny istnieć ze względu na nie same. Czyli Moore jakoś sugeruje, że bycie dobrym usprawiedliwia istnienie. Że to, co dobre, powinno istnieć, istnieje. No taka jest struktura rzeczywistości. I teraz sądy etyczne, które odnoszą się do pojęcia dobry, mogą to robić w dwojaki sposób. Jedne sądy stwierdzają, że dobroć jakiejś rzeczy jest jej wartością wewnętrzną, czyli jest to rzecz ta dobra sama w sobie i ta rzecz może być celem działania. Tu wyraz dobry znaczy dobry jako cel. I sądy, które stwierdzają, że dana rzecz jest przyczyną, czy też warunkiem koniecznym istnienia wewnętrznie dobrych rzeczy, owych dóbr, owych celów. I te rzeczy to są środki do celu. Tu wyraz dobry znaczy dobry środek. Zagadnienie pierwsze jest podstawowe dla etyki, no bo trzeba znać najpierw, czym jest cel, żeby podjąć do niego odpowiednie środki. No działanie odwrotne wydaje się niemożliwe, no choć ja wiem. Chodzi facet na strzelnicę, taką domową do kogoś, patrzy, a tu na ścianach są narysowane jest bardzo dużo różnych tarcz, no i w każdej tarczy tkwi pocisk w samym środku, w dziesiątce. Pyta się tego gość, tego gospodarza, no kto tak celnie strzela? On mówi, mój syn. Jak to robi? No wpierw strzela, a potem maluje tarczę. No czasami może to się udać, ale no generalnie no trzeba znać cel, by wiedzieć, jakie są do niego środki. No etyka praktyczna, w odróżnieniu od tej etyki ogólnej, która bada, co to znaczy termin dobry, chce odpowiedzieć na pytanie, co należy czynić, co jest naszym obowiązkiem, jakie czyny są słuszne, czyli jakie podjąć działania, by urzeczywistniać dobro samo w sobie. Zatem ja powinien dążyć do rzeczy wewnętrznie wartościowych i z perspektywy tego dobra ustalać, jakie czyny zbliżają mnie do tego dobra, jakie działania przyczynia się do urzeczywistnienia tego dobra.
No i więc zapytajmy Moore'a, jakie rodzaju czyny powinniśmy spełniać. I tu Moore daje taką odpowiedź, no by to powiedzieć maksymalistyczną. I powiada tak. Należy realizować taki czyn, który urzeczywistni we wszechświecie więcej dobra, we wszechświecie, niż jakikolwiek inny czyn możliwy do zrealizowania w tym samym momencie. Więc jeżeli ja teraz nakręcam ten filmik, to ja powinienem wiedzieć w takiej maksymalnej perspektywie, że ta moja tu robota przyczynia się do zwiększenia dobra wszechświata bardziej niż jakikolwiek inny czyn mnie w tej chwili dostępny. Mógłbym kawę sobie zrobić, nie, kręcę film, bo wszechświat od tego robi się lepszy. Zatem zdanie jestem moralnie zobowiązany spełnić dany czyn znaczy, zdaniem Moore'a, ten czyn zrealizuje największą możliwą sumę dobra we wszechświecie. No oczywiście, co sam Moore przyznaje, jest to niemożliwe. No, bo żeby podjąć takie działania, taki namysł, musiałbym znać całą strukturę wszechświata, wiedzieć wszystko o przyczynowości, wiedzieć, jaki mój czyn, który teraz wykonuję, będzie miał reperkusje za milion lat w historii wszechświata i tak dalej. Możemy właściwie jakoś przewidzieć nasze działania, skutki naszych działań w bardzo ograniczonym zakresie. Zatem chyba tak między wersami Moore mówi, że my nigdy nie możemy być pewni, czy czyn, jaki spełniamy, jest naprawdę naszym 100-procentowym obowiązkiem. No bo jak mogę wiedzieć, w jakim stopniu czyn, który wykonuję dzisiaj, przyczynia się do zwiększenia dobra w całym wszechświecie? Moore powiada, że cel uświęca środki, czyli powinniśmy podjąć takie działanie, to wynika z poprzedniego slajdu, które przyniesie jak najwięcej dobra. Z tym, że w tym celu mieści się również wartość wewnętrzna czynu, który podejmuje. No i zadaje Moore takie najdalej, jak powiada, idące pytanie etyki. Czy można ustalić jakąś regułę, która pozwalałaby rozstrzygnąć, które z możliwych w danych okolicznościach działań da większą sumę dobra w najbliższej przyszłości? No tylko tyle mogę powiedzieć. Ja powinien wiedzieć, jak mój czyn się przyczyni do dobra we wszechświecie w ogóle, no ale tego nie mogę wiedzieć. Muszę zatem bardziej skromny podjąć namysł. No i powiada, że takiej reguły jak dotychczas nie ma, no ale można dać kilka rad. I kilka rad Moore daje. Więc po pierwsze, dany czyn wraz z następstwami może być bardziej cenny od innych na trzy sposoby. Czyn ma większą wewnętrzną wartość niż inne czyny, a następstwa możliwych działań są moralnie obojętne. Po drugie, następstwa owego czynu są wewnętrznie złe, ale przewaga jego wartości wewnętrznej jest większa niż innych dostępnych działań wraz z ich skutkami. I skutki czynu są wewnętrznie wartościowe i wartość czynu, jego skutków, przewyższa sumę dobra, która jest możliwa do osiągnięcia w przypadku realizacji innych czynów. Inne rady.
Więc każda ogólna zasada, jak na przykład nie zabijaj, powinna być przestrzegana, nawet w wątpliwych sytuacjach, kiedy ja nie widzę owej nadwyżki dobra, która wynika z zachowania nakazu nie kradnij czy nie zabijaj, no bo jest bardzo prawdopodobne, że przestrzeganie tej zasady da większą sumę dobra niż jej złamanie. Co do czynów, których nieregulowane są ogólnymi zasadami, no to ja powinienem się zastanowić i określić, czy dany czyn zmierza bezpośrednio do urzeczywistnienia jakiegoś dobra, które samo przez się jest dobre, jakiejś rzeczy, czy też przeciwdziała jakiemuś złu. Jeśli mamy do wyboru dwa działania, z których jedno realizuje z dużym prawdopodobieństwem mniejsze dobro, a drugie działanie może większe dobro urzeczywistnić, ale jest to mało prawdopodobne, tak, że niweluje to małe prawdopodobieństwo, niweluje różnicę jakości obu dóbr, no to należy wybrać pierwszą linię działania. Na tej podstawie można takie trzy zasady sformułować zdaniem Moore'a. Prawdopodobne jest, że dobro, w którym dana osoba ma upodobanie, jest właściwym dla niej celem, a nie dobro większe, które nie jest ona w stanie rozpoznać. Należy raczej dążyć do dóbr, które bezpośrednio dotyczą jednostki i w których ma ona interes osobisty. Na dobro odległe należy przedkładać te, których osiągnięcie może być zrealizowane w teraźniejszości lub bliskiej przyszłości. Czym jest dobro? Jakiego rodzaju dobra my ewentualnie możemy mieć na horyzoncie? Jakoś się określić, sformułować. No bo nie da się sformułować, na czym polega dobro wszechświata. No i podaję taką ciekawą propozycję. To jest cytat. Najbardziej wartościowymi rzeczami, jakie znamy lub wyobrazić sobie możemy, są pewne określone stany świadomości, które można z grubsza określić jako przyjemność obcowania z ludźmi i rozkoszowanie się rzeczami pięknymi. No to jest dobro. To jest cel, jaki możemy sobie uświadomić, zrozumieć i do niego dążyć. I tak powiada Moore, że istnienie rzeczy pięknej jest mniej wartościowe niż istnienie w połączeniu ze świadomością jej piękna. Samo istnienie ludzi jest mniej wartościowe niż realne obcowanie z nimi. No jeżeli jest jakiś człowiek godny przyjaźni, naprawdę człowiek wartościowy, a nikt się z nim nie przyjaźni, to dobro jego istnienia jest mniejsze niż gdybym na przykład ja z tą osobą się zaprzyjaźnił. Wtedy powstanie rzecz bardziej wartościowa. Tu na marginesie Moore używa słowa rzecz w takim bardzo szerokim znaczeniu. To może być jakaś cecha, jakiś przedmiot, ale również jakaś taka struktura bardziej złożona, jak na przykład rzecz piękna i kontemplacja tego piękna.
Zatem tak, żeby powstała owo dobro, które polega na obcowaniu z pięknem. No, człowiek powinien cenić piękno, mieć zgodną z prawdą świadomość piękna oglądanej rzeczy, czyli wie, że ta rzecz jest naprawdę piękna i odczuwać jej piękno, przeżywać wzruszenie estetyczne. Dopiero taka całość ma dużą organiczną wartość sama w sobie. Ta całość organiczna to jest taki kompleks, którego wartość jest większa, nie jest prostą sumą dóbr rzeczy, które w niej skład wchodzą. Są dwie osoby godne przyjaźni, powstaje między nimi przyjaźń i ten kompleks, który powstał, ta rzecz, jakby Moore powiedział, ma większą wartość niż ci poszczególni ludzie. No i powiada Moore taką definicję: piękno to rzecz, której kontemplacja jest wartościowa sama przez siebie. To jest piękno. I tu taka jeszcze ciekawa uwaga. <clears throat> Twierdzenie, że dana rzecz jest piękna, mówi, że ta rzecz jest koniecznym elementem jakiejś całości, która jest dobra sama przez siebie. Czyli rzeczy dobre muszą mieć w swojej strukturze piękno. Obcowanie z ludźmi. W stosunkach międzyludzkich przedmiot uczucia, przedmiot tej relacji, czyli drugi człowiek jest piękny i posiada dużą wartość wewnętrzną, jest w wysokim stopniu dobry. I przy czym chodzi tu przede wszystkim o piękno duchowe, które no oczywiście wyraża się poprzez cielesność. Więc piękno i dobro duchowe ma oczywiście związek z pięknem cielesnym. Więc człowiek, tak mówi, człowiek powinien cenić piękno i dobro duchowe, mieć zgodną z prawdą świadomość piękna i dobra ludzi, z którymi obcuje, i wtedy powstaje no, to wielkie dobro, które owocuje wielością uczuć, z których wysoko należy cenić przywiązanie. I dopiero taka całość organiczna ma bardzo dużą wartość samą w sobie. Moore przestrzega, że może istnieć piękny uśmiech oszusta. No piękno cielesne nie zawsze jest wyrazem piękna dobra duchowego. Zło. Termin brzydki oznacza to, czego kontemplacja jest sama przez się zła. Rzeczy złe są taką jednością organiczną, że poszczególne części składowe złe w sumie dają większe zło niż prosta suma zła tych części składowych. Żeby powstał taki kompleks zły, musi być świadomość owego zła i przeżywanie tego zła. Żeby to jakoś uszczegółowić, Moore wyróżnia trzy klasy zła. Po pierwsze, rzeczy złe, które składają się z zadowolenia, podziwu lub kontemplacji rzeczy złych i brzydkich, samych przez się. Przykładem takiego zła jest okrucieństwo, które polega, no okrutnik się rozkoszuje bólem innych ludzi i oznaką cielesną ich cierpienia. Cieszy go to. Czyli ta klasa zła polega na miłości czy upodobaniu w złych i brzydkich rzeczach. Dwa. Klasa rzeczy złe o charakterze mieszanym. W ich składzie znajduje się świadomość tego, co dobre i piękne, Ale towarzyszy temu nieadekwatne uczucie, jakim jest nienawiść. Zatem chodzi tu o nienawiść tego, co dobre i piękne. No i trzecia klasa to jest przykrość, ale tu chodzi Moore'owi o świadomość dużej przykrości. I ta świadomość dużej przykrości, cierpienia, bólu jest wielkim złem. I przykrość jest, no, ta klasa jest jednością organiczną mniej złożoną niż dwie poprzednie. Żeby bardziej optymistycznie zakończyć, powiem coś o dobrach o charakterze mieszanym. To są takie rzeczy, te dobra, które są dobre jako całość, ale w ich składzie znajdują się istotne elementy, które są złe albo brzydkie. Przykładem może być co zaskakujące miłosierdzie, które oczywiście jest zgodne pożądania samo przez siebie, ale zawiera świadomość czegoś złego, mianowicie świadomość przykrości, których doznaje osoba, która obejmuje kogoś swoim miłosierdziem. Jeżeli ja się nad kimś lituję, komuś pomagam, no to przeżywam to zło związane z owym, że jakoś współczuję, współprzeżywam z kimś jego cierpienie. Chęć poprawy świata ma wartość oczywiście dodatnią, no ale jest związana ze świadomością rzeczy złych, które są w świecie i nienawiścią do nich. Jeżeli ja chcę poprawić atmosferę w grupie, w rodzinie, no to mnie doskwiera to, iż ta atmosfera czy stosunki w rodzinie są niedobre. Przekonanie o słuszności obowiązku, oczywiście to jest czymś dobrym, zawiera świadomość zła, które wyrządza jego zaniechanie. Zatem dobra mieszane polegają na maksymalnej niechęci do rzeczy brzydkich lub rzeczy złych klasy pierwszej, drugiej, bądź też na współczuciu przykrości, czyli tej klasie trzeciej. I Moore powiada, że nie znaczy to, że cierpienie i inne zło jest czymś dobrym, ale jeśli już istnieje, no to dobrze, że może się przyczynić do zaistnienia cnót. Tyle o etyce Moore'a. W etyce Moore'a zwraca moją uwagę pewien taki dramatyzm. No bo z jednej strony ja jestem zobowiązany tak postępować, by przyczyniało się to do zwiększenia dobra całego wszechświata, a z drugiej strony ja nie jestem w stanie ocenić, który czyn zrealizuje to wystrzelone w kosmos, by tak powiedzieć, zadanie. Mogę tylko wybierać czyny w bardzo ograniczonym zakresie. No któż jest w stanie przewidzieć wszystkie skutki swoich działań? Przychodzi delegacja uczniów do nauczyciela z prośbą o przełożenie klasówki. Wywiązuje się dyskusja. Czym powinien się kierować dyskutanci? Jakie podjąć działanie? No, w perspektywie maksymalnej powinien zrobić tak, by owo przełożenie klasówki bądź przeprowadzenie sprawdzianu przyczyniło się do większej wartości wszechświata, no ale tego nie są w stanie ocenić. Zatem powinni tak postąpić, by owocowało to lepszą jakością relacji międzyludzkich, zbliżało wszystkich do piękna, łącznie z nauczycielem. Powinni podjąć takie działania, by wszyscy stali się lepsi.
W obronie intuicji, no oczywiście intuicyjnie chwytamy dowcip. Proszę pana, dlaczego pan zawsze na pytanie odpowiada pytaniem? No dlaczego nie? To tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Proszę jakieś suby, łaskawe gesty Cezara. Dziękuję za dotychczasowe. Ahoj!